Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Arten i tym razem na moim kanale pokażę Wam mój kolejny vlog. A to będzie moja kolekcja filmów MCU. No to zaczynam. Mój pierwszy film to jest właśnie Iron Man. Tak właśnie wygląda. Bardzo fajny i super film. W rolach głównych mamy tak: Robert Downey Jr., Terrence Howard, Jeff Bridges i Gwyneth Paltrow. Dobrze. Następny film Niesamowity Hulk. W rolach głównych Edward Norton, Liv Tyler, Tim Roth i William Hurt. Następnie Iron Man 2. W rolach głównych, bo tu nie ma, mamy tak: Robert Downey Jr., Gwyneth Paltrow, Don Cheadle, Scarlett Johansson, Sam Rockwell, Mike Rourke i Samuel Jackson. Następnie Thor.
W rolach głównych mamy tak: Chris Hemsworth, Natalie Portman, Tom Hiddleston, Stellan Skarsgård, Colin Firth, Ray Stevenson, Idris Elba, Kate Diggins, Rene Russo i Anthony Hopkins. Kolejnie Kapitan Ameryka, pierwsze starcie. I mamy tak. Chris Evans, Tommy Lee Jones, Hugo Weaving, Sebastian Stan, Dominic Cooper. Bo takie są małe, są litery. Zobaczcie. Ciężko się doczytać. Następnie Avengers. Tu mamy tak. Robert Downey Jr., Chris Evans, Mark Ruffalo, Chris Hemsworth, Scarlett Johansson, Jeremy Renner, Tom Hiddleston i Samuel Jackson. Następnie Iron Man 3. I w rolach głównych mamy tak: Robert Downey Jr., Gwyneth Paltrow, Don Cheadle, Guy Pearce i Ben Kingsley. Teraz Thor: Mroczny Świat.
A tu jest też bardzo fajny taki art z filmu. I teraz mamy tak. Chris Hemsworth, Natalie Portman, Tom Hiddleston i Anthony Hopkins. Ok. Teraz Kapitan Ameryka, Zimowy Żołnierz. W rolach głównych mamy tak. Chris Evans, Scarlett Johansson, Robert Redford i Samuel Jackson. I Sebastian Stan. Teraz Strażnicy Galaktyki. I mamy tak w rolach głównych Chris Pratt, Zoe Saldana, Dave Bautista, Vin Diesel i Bradley Cooper. Teraz Avengers Czas Ultrona. W rolach głównych mamy tak: Robert Downey Jr., Chris Hemsworth, Mark Ruffalo, Chris Evans, Scarlett Johansson, Jeremy Renner, James Spader i Samuel Jackson.
Trochę tu dam tych filmów. Ok. Jedziemy dalej. Następnie mam Ant-Man. W rolach głównych mamy tak: Paul Rudd, Evangeline Lilly, Corey Stoll, Bobby Cannavale, Michael Pena i Michael Douglas. Teraz Kapitan Ameryka, Wojna Bohaterów. Upadły mi. Dobrze, że nic się stało. W rolach głównych mamy tak: Chris Evans, Robert Downey Jr., Scarlett Johansson, Sebastian Stan, Anthony Mackie, Don Cheadle, Jeremy Renner, Chadwick Boseman, Paul Bettany, Elizabeth Olsen i Daniel Brühl. Następnie Doctor Strange. I mamy tak w rolach głównych Benedict Cumberbatch, Chiwetel Ejiofor, Rachel McAdams, Benedict Wong, Mads Mikkelsen i Tilda Swinton.
Następnie Strażnicy Galaktyki 2. I tu mamy tak, w rolach głównych Chris Pratt, Zoe Saldana, Dave Bautista, Vin Diesel, Bradley Cooper, Kurt Russell i Sylvester Stallone. Następnie Spider-Man Homecoming. Właśnie, to jest ten książka i film. I mamy tak, w rolach głównych Tom Holland, Michael Keaton, Jon Favreau, Zendaya, Donald Glover, Tyne Daly, Marisa Tomei i Robert Downey Jr. Kolejnie Thor Ragnarok. Mamy tak w rolach głównych Chris Hemsworth, Tom Hiddleston, Cate Blanchett, Idris Elba, Jeff Goldblum, Tessa Thompson, Karl Urban, Mark Ruffalo i Anthony Hopkins. Kolejny Czarna Pantera. Mamy tak w rolach głównych Chadwick Boseman, Michael B. Jordan, Lupita Nyong'o, Danai Gurira, Martin Freeman, Angela Bassett, Forest Whitaker i Andy Serkis. Andy Serkis to chyba jest ten, był chyba tym Gollumem w Władcy Pierścieni. Następnie Ant-Man i Osa.
I mamy tak w rolach głównych Paul Rudd, Evangeline Lilly, Michael Pena, Walton Goggins, Hannah John Kamen, David Dastmalchian, Tip A.E. Harris, Judy Greer, Bobby Cannavale, Randall Park, Michelle Pfeiffer, Laurence Fishburne i Michael Douglas. Kolejni Avengers Wojna bez granic. O, tu będzie sporo aktorów. Mamy tak w rolach głównych Robert Downey Jr., Chris Hemsworth, Mark Ruffalo, Chris Evans, Scarlett Johansson, Don Cheadle, Benedict Cumberbatch, Tom Holland, Chadwick Boseman, Zoe Saldana, Karen Gillan, Tom Hiddleston, Paul Bettany, Elizabeth Olsen, Anthony Mackie, Sebastian Stan, Idris Elba, Danai Gurira, Peter Dinklage, Benedict Wong, Pom Klementieff, Vin Diesel, Bradley Cooper, Gwyneth Paltrow, Benicio del Toro, Josh Brolin, Chris Pratt. Teraz ostatnie idą trzy filmy. Kapitan Marvel. W rolach głównych Brie Larson, Samuel Jackson, Annette Bening, Jude Law. Następnie Avengers Koniec gry.
No to będzie podobnie jak przy Wojna bez granic. I tutaj mam ostatni już Spider-Man Daleko od domu. No to mamy tak. Tom Holland, Samuel Jackson, Zendaya, Jon Favreau i Jake Gyllenhaal. I to jest moja cała kolekcja MCU. Uzbierałem i mam w kolekcji. Jakbyście chcieli pytania, to pod spodem nie tak. To piszcie mi pod spodem. No to trzymajcie się i do usłyszenia do kolejnych moich unboxingów, vlogów i gameplayów. Na razie, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!